Hej, cześć czołem, witajcie serdecznie z tej strony SmallBigThePlayer. A to jest już siódmy odcinek z gry Ratchet and Clank. No i tak, jesteśmy na planecie Aridia i musimy w tym momencie znaleźć agenta Skida i tym się właśnie w tym momencie zajmiemy. Więc okej, lecimy już przed siebie. Mamy 3500 śrubek i 4 radytanium. Więc będzie na ulepszenia, mam nadzieję, że tak. <laughs> Więc okej, którędy iść? Tutaj mamy niby strzałki, znaczy tutaj mamy strzałki, które prowadzą mnie... Aha, ja tutaj... Aha, tędy, okej, wszystko jasne. Tutaj trzeba uważać, bo te skrzynki są wybuchowe, a nie, to akurat nie, <laughs> to się pomyliłem. Ale tu są przeciwnicy, dobrze. Mam jakieś naboje? 8, mało, ale myślę, że damy radę go pokonać. Idziemy na niego, chyba pobiec trzeba po prostu. O właśnie tak. No i pięknie, pokonany. Czy musimy w tym momencie cały czas iść tak jakby chyba w górę? Przynajmniej tędy, tutaj mamy drogę, więc tędy idziemy. A więc okej.
Klient posiada informacje, których potrzebuje prezes Drek. Po co sobie utrudniać życie? Wydaj go nam, a nikomu nie stanie się krzywda.
Powtarzam, nie wiem, gdzie jest. To celebryta, robi co chce i nikogo nie pyta o zdanie. Mam nadzieję, że jakoś wyjaśnimy sprawę.
Okej, chyba tu jest gdzieś ten agent.
Wyjaśnimy. Będziesz karmą dla piaskorekinów.
Dobrze, nie wiem za bardzo, kto tutaj rozmawiał.
Nie wyjdziesz stąd żywy!
Ale o nie wierzę! Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Skok. Łap się. O, ja tam, nie! No kurczę, spadłem na sam dół. Czy ja zawsze muszę spaść na sam dół? No po prostu zawsze. No zawsze. A byłem już na samej górze. Dobra, lecimy szybko w takim razie. Bez zatrzymywania się. Nie ma co tracić czasu. Mam 6 naboi paliwa, powiedzmy, w naszym pirocytorze, więc nie jest też tak źle. Ale to też nie jest takie wcale dobrze, ale nie jest źle. O tak, zostajemy przy tym, więc dobra, lecimy dalej. Mam nadzieję, że w tym odcinku uda mi się tą planetę już tak jakby opuścić, jak na razie.
Jesteśmy zawodowcami i dostaliśmy na ciebie zlecenie.
A nawet jeśli nie, no to trudno, zobaczymy, jak tam będzie.
Pomocy! Te prymitywy chcą mnie zabić!
Zastrzelić Lombaxa!
Zastrzelić ten Lombaxa, to oni cały czas chcą mnie zastrzelić. Wszyscy.
Jest ich więcej! Zajmij się nimi, a uczynię cię sławnym.
Okej. I tutaj znowu magnebuty są potrzebne.
Potrzebował magnebutów. Może znalazłby je na mgławicy G34.
O, tam może będą. Znaczy pewnie będą, na pewno zresztą. Więc okej, tutaj niestety skończyła mi się amunicja, a więc w sumie dobrym pomysłem będzie wziąć pana Zircona, może mi nieco pomoże tutaj.
Imponujące! Nie zastanawialiście się nad przejściem na zawodowstwo?
Dobra, teraz weźmy... O, nie mam wcale naboi, o ludzie, to nie jest za dobrze, ale okej, to gramy tym pożogerem.
Będzie pan Zurkon was Zmiecie, elemele, ufoludy z dziele.
O rany.
Jak mam to zniszczyć ogólnie?
Potrzebuję nanotechów.
Zginąłem! Okej, okej, super, super, jestem na dole?
Klient posiada informacje, których potrzebuje prezes Drek.
Nie no, całe szczęście.
Po co sobie utrudniać życie? Wydaj go nam, a nikomu nie...
Pomocy! Te prymitywy chcą mnie zabić!
A to jest agent Skida. Okej, <laughs> w takim razie idę ich zwyczajnie pokonam, a na tego latającego zostawię sobie ogień i go zniszczymy jakoś. Więc okej, wszystko już
Jest ich więcej! Zajmij się nimi, a uczynię cię sławnym.
ustalone. A to ten agent Skida mówił cały czas. Aha, no to już wszystko wiem.
Imponujące! Nie zastanawialiście się nad przejściem na zawodowstwo?
No i pięknie, awans Pirocytora trzeci poziom dodatkowo zdobyliśmy. I pokonaliśmy tego latającego. Więc fajnie.
Dobra robota, młody. Chyba wszystko załatwione.
Więc możemy podejść do tego agenta. No jest.
Ej, to wy uratowaliście mojego klienta? A? Nie mówcie, nie mówcie. Ratchet i Clank.
Ratchet i Clank.
Tak, tak, coś pięknego. Ratchet i Prank. Ta nazwa gada. Czuję potencjał marketingowy. Ludzie to na pewno kupią. Słuchajcie, mój klient i ja rozdzieliliśmy się w czasie powrotu na statek. Poszukałbym go, ale tu się roi od piaskorekinów. Pomożecie mi?
Proszę się nie obawiać, ser. Piaskorekiny załatwione.
Pięknie, pięknie. Macie do tego serce. Ludzie to kupią.
Polecamy się na przyszłość.
Okej. No i popatrzcie, złota śrubka tam się pojawiła, znaczy tam jest.
Naprawdę doceniamy waszą pomoc.
Dokąd się teraz wybierasz?
Chyba do szpitala. Niech mi obejrzą tę nogę.
Szpital? Skid litości. Miewałeś gorsze kontuzje. I co teraz powiemy twoim sponsorom?
Podejrzewam, że mnie nie lubisz i wcale się o mnie nie troszczysz.
Okej. A ty, Ratchet?
Ratchet.
Właśnie! Chcesz zostać gwiazdą deskolotki? Ten infobot o wszystkim ci opowie. Powiedz tylko, że przysłał cię Don Wonderstar.
Nadeszła ta chwila! Ruszają coroczne zawody deskolotkowe o Puchar Blackwater na planecie Rilgar. Czy jesteś wziętym deskolotkarzem, który chce się pokazać? Grzej natychmiast do Blackwater i poczuj adrenalinę, prując jak rakieta na plastiku przyklejonym do silnika. Na co możecie liczyć? Posłuchajcie mistrzów poprzednich edycji.
Nigdy nie opuszczam zawodów deskolotkowych w Blackwater. Z wyjątkiem przyszłorocznych. Nie dam rady się zjawić.
Nie czuję swoich palców. To normalne?
Zwycięzcy otrzymają pieniądze i holokarty, więc wpadaj na Rilgar, by sprawdzić się w najlepszej imprezie sportowej galaktyki i spróbować przeżyć.
Okej, w takim razie musimy lecieć na Rilgar.
Wow, ocaliliśmy celebrytę. Chciałbym zobaczyć zawody. Da się coś załatwić?
Aby tam wziąć udział w wyścigach
Powinniśmy wracać na statek.
deskolotkowych, czy jak to tam się nazywa. W takim razie dobrze, popatrzcie. Pójdziemy sobie teraz, ciekawe czy ja mogę przez tą wodę tak przejść. Znaczy tak jakby skakać mi cały czas. Mogę. Nie mogę. A, szkoda, szkoda. Chwilę, jeszcze raz spróbuję. Bo tam jest ta śrubka, to bym ją zdobył od razu, byłoby fajnie. No ale nie wiem, czekajcie, bo tak nie przelecę, czy przelecę? Nie, czekaj, jak będę tak cały czas klikał? No nie, bo to się topię po chwili, okej. Więc jakąś inną drogę by się przydało znaleźć, ale na razie sobie to odpuszczę. I lecę po prostu dalej do statku, ale czekajcie, statek jest tam. A nie, to dobrze, to dobrze, to jest to bardzo dobrze. Więc momencik. Już szybko coś sprawdzę sobie. Na przykład tu jak stanę, to jest... Wróć do obozu agenta. Co to jest obóz agenta? Aha, to tam gdzie był agent, rozumiem. Czyli tutaj. A to my tu nie byliśmy. Ojej, dobra, wstanę i muszę podłączyć do ładowania pada. Okej, już sekunda, sekunda. I gramy dalej. Zawsze to musi się rozładować. Wiem, że mnie teraz może gorzej słyszycie, bo jestem kawałek dalej. Ale już moment, moment. Co się dzieje? Okej. Teraz czekajcie, podsunę biurko, znaczy stolik. O właśnie, pewnie słyszeliście jakieś takie dźwięki. Siadam. No i w takim razie gramy dalej. A więc okej, posterunek Haridian, nie no, wszystko jasne. No, jeszcze trzeba go włączyć. Okej, udało się, udało się. Więc tak, tam jest statek, a jakoś by się przydało dojść tam. Tylko pytanie brzmi jak? Zobaczmy. Spróbuję sobie zajść tędy. Chyba wiem. Coś mi się tak wydaje, że jak tam widzieliście właśnie to przed chwilą to co było. O ja cię, ja nie przejdę teraz. Muszę się wracać? No nie wierzę w to. Tamto coś czerwone, jak co widzieliśmy na górze, to tak coś obstawiam, że to jest właśnie dla tych deskolotek, ale nie jestem pewien, ale tak coś mi się wydaje. Więc okej, lecimy szybko do statku i na kolejną planetę, czyli w sumie nie wiem na jaką, ale lecimy za moment. Jeszcze sobie ulepszę jakąś broń. I dobrze, jesteśmy tutaj, więc trzeba... No tak, tak mi się wydaje, że po tym można tak tą deską jeździć. Jakoś się na przykład tam by dojechało. No nie wiem, czy to o to chodzi, ale myślę, że tak. Nie wiem, nie wiem. <laughs> Zobaczymy później. Więc okej, wracamy do naszej bazy, znaczy pod statek. Szybko sobie ulepszymy broń jakąś, a następnie polecimy na kolejną planetę.
A, wracasz tu ze względu na mój nieodparty urok, prawda?
Okej, pirocytor. Ja na razie chciałem sobie tą broń wymaksować sobie. Zasięg to może...
Mam to cacko w domu.
Nie.
Ręczę za jego skuteczność.
W sumie mam dużo punktów, to wszystko mogę kupić.
Haha, wypas!
No, wszystko mogę kupić. Tu jest zasięg, a tam nie wiem co jest. To mogę sobie zasięg wziąć na maksa. Mam jeszcze jedno rarytanium, więc akurat starczyło na wszystko co mogłem, więc popatrzcie, już nam naprawdę niewiele zabrakło, niewiele zostało. Więc dobrze, a na razie nie mam nic nowego do kupienia, więc okej, lecimy na kolejną planetę.
Dokąd teraz?
W mgławicy G34 znajduje się ważny gadżet.
Popatrzcie, tutaj mamy poszukać jeszcze.
Przeniknięcie do tego kompleksu będzie wymagać zaawansowanego sprzętu. Znajdziemy go na Rilgar.
Idziemy na Dilgard jednak w takim razie na razie. <laughs> Czemu nie? Idziemy na Dilgard. Tutaj trzeba zdobyć jakiś tam sprzęt, żeby móc tamtą poprzednią planetę zrobić, więc dobrze. Więc na razie tutaj skoczymy, to zrobimy. Może tutaj będą te wyścigi, sobie pojeździmy na tej desce, pewnie będzie fajnie, <laughs> więc za chwilę się przekonamy, jak to wszystko będzie działało. Będzie wyglądało, o, będzie wyglądało.
Uwaga mieszkańcy Blackwater City. Jak zauważyliście, mamy drobny problem z ameboidami. Służby bezpieczeństwa w pocie czoła eksmitują stąd te stworzenia. Najpierw jednak muszą się wyspać, wykąpać, umyć zęby i dojechać na miejsce. A to trwa. Do czasu ich przybycia zawieszamy wyścig. Zostańcie w domach, dopóki nie zażegnamy kryzysu. Dziękuję.
Okej, w takim razie jakieś
Załatwmy te ameboidy. Chcę przetestować swoją nową deskolotkę.
ameboidy się pojawiły albo pojawią za chwilę, więc zobaczymy. Tutaj powiedział Clank, że chce przetestować nową deskolotkę, więc może za chwilę ją przetestujemy. Zobaczymy. Okej, mamy przeszukać kanały, dobrze.
A co jest tutaj?
Więc zobaczmy naszą mapę. Tu jest ona w ten sposób, dosyć mała i obstawiam, że to jest, że tutaj ta droga to jest tak jakby ten, to jest ten wyścig zapewne, więc zobaczymy. Jak na razie jesteśmy tutaj, byliśmy tam, więc już kawałek przejścimy dosyć spory. A więc okej, idziemy po prostu, a nasze cele to ogólnie opcjonalne, dotrzyj na wyścig, to sobie oczywiście zrobimy, trzeba to zobaczyć. No i przeszukaj kanały, więc wszystko jasne. A więc dobrze, zobaczmy, co na nas tutaj czeka. Aha, musimy tutaj wodę tą no wypompować, o właśnie. I zobaczmy, one giną czy nie? One, no powiedzmy, że tak, nie mają wody, to już długo nie pożyją niestety. Ale okej, łatwo przynajmniej dla nas jest je pokonać, więc tak, czekajcie, tam coś jest? Jakieś świeci? Nie, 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 myślałem, że jakaś złota śrubka, ale nie, nie tym razem. Więc okej, szukamy dalej. Aha, tutaj wpompujemy tą wodę, ale zanim to zrobię, to może wiecie co, właśnie pokonajmy sobie te potworki. Tutaj trzeba właśnie tak tak grać z takim myśleniem, <laughs> że tak powiem, więc dobrze. No i chyba tutaj też nic nie ma za bardzo, więc znowu możemy iść tam na górę i wpompować tym razem wodę tutaj. I sobie na spokojnie, na luziku przejdziemy właśnie dalej. A więc zobaczmy mapę. Powoli idziemy coraz dalej, więc dobrze, tutaj to mogę zniszczyć, mogę to zniszczyć, więc świetnie, to też zniszczę sobie i tutaj znowu musimy tą wodę wypompować. Podłącz hydroslokator. Powiem wam, trudne te nazwy są, ale no cóż, tak ma być, tak ma być. Okej, na dole kolejne rybki. No niestety wody nie mają, więc troszeczkę słabo dla nich. Ale cóż, tutaj chyba też nic nie ma, więc ja sobie ją zniszczę. I jeszcze zanim tam przejdę, bo chyba tam mam iść, tak? Tak? Sobie zobaczę, czy tutaj mogę to zniszczyć. Nie mogę, aha. Myślałem, że może jakbym to zniszczył, to by tam gdzieś była na przykład ukryta złota śrubka czy coś takiego, ale jednak nie tym razem. Więc dobrze, czekajcie, czekajcie. Tutaj jest jak na razie bezpiecznie, więc fajnie, ale nie, tędy się nie idzie. Więc trzeba jakąś inną drogę znaleźć. Spróbujmy tak podlecieć. To nie jest to miejsce, czekajcie. Aha, chyba wiem, o co chodzi. Chyba wiem, o co chodzi. Musimy stąd zawrócić, tak jakby wodę dolać i później bezpiecznie przejść do góry. Czyli tylko teraz to wypompowałem dlatego, żeby zniszczyć tą rybę. Okej, wszystko jasne. Więc płyniemy. No i pięknie, jesteśmy na górze. Tutaj, a tutaj jest dosyć... O nie, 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 tutaj nie jest bezpiecznie tak, aż tak bardzo, ale nie jest tak źle. Pozbierajmy sobie szybko śrubki. 5000 już powoli mamy, znaczy już mam 5000 znaczy, więc jest dobrze. Nie wiem, czemu straciłem tutaj połowę życia, po co w sumie to zrobiłem, nie wiem, ale okej. Straciłem to straciłem, a my idziemy teraz tędy, zjeżdżamy nawet. <laughs> Proszę bardzo. Okej.
Pompy ściekowe włączone.
O rany.
Wydaje mi się, że powinniśmy wiać.
Czyli wiejemy w tym momencie, wszystko jasne. Tutaj ciekawe, czy coś jest poukrywane, czy też nie za bardzo, niezbyt wiem. Okej, to na całe szczęście są dosyć łatwe potwory. A nie, nie takie proste, ale nie muszę ich bić, nie muszę ich bić, więc w sumie nie będę tego robił na razie. Pewnie tutaj gdzieś jest złota śrubka, tak coś obstawiam, a może nie. W sumie nie wiem, mniejsza o to. Biegniemy po prostu. Nie, tu nie ma chyba raczej złotej śrubki w takim miejscu, one są po prostu takie bardziej poukrywane. Coś mi się wydaje.
Ledwo zipie.
Okej, aha, teraz tam. To ja pomyliłem kierunki. Tutaj pod nami mogło coś być, szczerze mówiąc.
Poziom wody się podnosi.
Nawet nie wiem, ale tak coś obstawiam. Okej, teraz mamy nurkowanie. I płyniemy, płyniemy i teraz wynurzanie. Dawaj, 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 bo mi się tlen kończy. Bo mi się tlen kończy. Chyba nie ma sensu ich bić, one i tak chyba od wody giną. A może i nie. Aha, chwila, chwila, bo ja tutaj czas tracę. Tu na pewno gdzieś jakbym na dole ponurkował, to się obstawiam, że coś bym znalazł, ale już nie ma na to czasu chwilowo. Trzeba się wydostać stąd bezpiecznie. I dawaj, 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 dawaj.
Mimo najlepszych chęci.
Poziom wody się podnosi.
Zginąłem! O nie, czy jak stracę...
Pompy ściekowe włączone.
Od nowa! Czy jak całkowicie stracę
O rany. Wydaje mi się, że powinniśmy wiać.
tlen pod wodą, to się uduszę i zginę po prostu. <laughs> Więc nawet nie będę bił tych potworów, tylko biegnę przed siebie i już, bo nie mam tutaj na to czasu z tego, co ja widzę. Ale jednak czasem trzeba tak użyć ten pirocytor, bo jest ich przydużo czasami. Dawaj, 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 dawaj. Szybko, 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 Ratchet, szybko biegnij. Biegnij albo płyń. Nie, nie no, biegnij lepiej, lepiej biegnij. Teraz płyniemy. To jest to miejsce? Nie, to chyba nie jest to miejsce, to jest za szybko.
Ratchet, musimy uciekać.
A nie, to jest to miejsce, ale szybko tutaj zaszedłem.
Robię, co mogę.
Dobra, nie biję ich, nie ma sensu, nie ma sensu po prostu. Trzeba iść na szybko i to przejść i tyle, szczerze mówiąc. Płyniemy, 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 płyniemy. <laughs> To jest może to miejsce. Nie mam pojęcia, szczerze, nie mam pojęcia. <laughs> Szczerze mówiąc po raz kolejny. Nie, to nie jest to miejsce, to jesteśmy już gdzieś... To jest to miejsce!
Ratchet wiedział, że musi się wynurzyć, by zaczerpnąć powietrza.
Udało mi się? Chyba...
Mało brakowało.
Tak. Udało mi się elegancko. Więc dobrze. Pod nami... Tu już znaczy ten... Tu już woda się nie podnosi. Więc jak tu sobie chwilę ponurkuję. No i popatrzcie, mamy tutaj... Coś niby mamy, ale najgorsze jest to, że ja nie mogę pod wodą strzelać. No nie wiem, może trzeba gdzieś wodę pompować albo coś takiego. Nie wiem, mniejsza już zresztą z tym. Pójdźmy w to miejsce. Aha, no i jedziemy windą do góry. Więc okej, fajnie, cieszę się z tego powodu. Udało nam się uciec z kanału.
To miejsce nie wygląda przyjaźnie. Miejmy się na baczności, Clank.
Hej, kolego, masz może jakieś holokarty żubra?
A co to jest żubr?
Najpotężniejsza broń w tej galaktyce, panie kolego. Żabójcza überbroń rakietowa. Team z Gadgetrona wiedział, że umieszczenie jej schematu w jednym miejscu będzie ryzykowne. Podzielili go i umieścili na holokartach. Moi ludzie i ja z chęcią weszlibyśmy w posiadanie tych holokart, no i całości schematu.
Niech zgadnę. Jeśli dostarczymy ci holokarty, to zmontujesz nam tę giwerę.
Zgadza się, mój rezolutny przyjacielu. Proszę, weź tego intruzera. Naprawdę bardzo ułatwi ci zdobycie rzeczonych przedmiotów.
Okej, jak widzicie, mamy nowy przedmiot. Introżera. Zbierz karty żubra. Żubra. Dobrze. <laughs> Okej, czemu by nie? Więc tak, mamy tu, jesteśmy w takim oto miejscu, byliśmy właśnie w tych kanałach, czyli wydostaliśmy się z nich, więc musimy iść teraz, no gdzieś tędy po prostu i będzie fajnie.
Co słychać, brachu?
Porozmawiaj.
Sorry, brachu. Nie złożę ci tej broni, dopóki nie dostarczysz mi wszystkich holokart.
Aha, tylko tyle.
Wchodzę do jego statku, niszczę sobie co chcę, śrubki zbieram. <laughs> Można, można, wszystko się da. Więc w takim razie fajnie. A więc tak, chyba mogę iść dalej. Tam mamy... Tu coś mamy. Otwórz intruzerem. Serem. Aha.
Intruzer może doprowadzić do zwarcia w zamku.
Takie to jest coś. Twoje zadanie polega na tym, by przy użyciu laserów zasilić wszystkie gniazda znajdujące się na zewnętrznej stronie zamka. Rozumiem.
Obróć wybrany pierścień tak, aby skierować wiązkę na gniazdo zasilania.
Obracaj pierścień przy użyciu tych klawiszy, tak by skierować wiązkę lasera na gniazdo i zasilić je energią. Czaję? Więc tak, to bierzemy w ten sposób.
Zasilanie doprowadzone, przejdź do następnego pierścienia. Zasil ostatnie gniazdo wiązką laserową.
I to tak. I tyle. <laughs> Okej, cała logika na tym polega, w takim razie dobrze. Udało się, udało. Tutaj mamy jakieś rybki, znaczy do gwiazdy tutaj bardziej rybki są, <laughs> więc świetnie, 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 świetnie. A więc tak, płotek nic nie ma, <laughs> więc można lecieć przed siebie, a tutaj mamy holokartę. Albo jakąś inną kartę. Nie.
No, jedną już masz. Szukaj kolejnych.
Holokarta jest.
Odwiedzaj planety. Holokarty są rozsiane po całej galaktyce.
Dobra, otwórzmy ją sobie od razu. I mamy tutaj żubr. Kartę żubr. Więc to jest ta karta, której potrzebowałem, tak? Gratulacje, zdobywasz pierwszą kartę żubra. Kontynuuj. Wciskaj L1 lub R, wciskaj L1 lub R1, żeby przełączać się między normalnymi holokartami i kartami żubra. Okej, popatrzcie, tak to się prezentuje. Jeśli skompletujesz wszystkie trzy zestawy żubra, otrzymasz prawdziwego żubra. Nazwijmy to żubr po prostu. A więc w takim razie bardzo fajnie. Więc trzeba kompletować te zestawy 3. Okej, a czy ja mogę do tego gościa się wrócić, co byłem? Nie, tam chyba nic nie ma, ale więc to pójdę na szybko, na wszelki wypadek coś zobaczę. Bo on niby mówi, że mam zbierać te karty, ale chyba muszę zdobyć wszystkie.
Zrobimy interesik? Czy ja wyglądam na czarodzieja?
No właśnie.
Sztukmistrza, co wyciągnie ci z kapelusza zastrzeżoną broń Gadgetronu? Zmykaj!
Dokładnie tak jak myślałem. Więc lecimy dalej. Czekajcie, teraz jadę... Czemu tutaj? Nie wiem.
To co, druhu? Startujemy?
Nie mogę kamery obracać. O, teraz mogę. Tam są te kanały, tak? No to nie, ja tam nie chcę iść, ale za to mogę pójść w to miejsce. A no właśnie, czyli gdzieś, gdzie jeszcze nie byłem, a więc bardzo dobrze, tyle, że zginę, tak? Nie, jest, żyję.
Eksterminować wszystkie nieautoryzowane organizmy.
Okej. Czy mam tutaj walkę z tymi robotami, czy kto tam w ogóle stoi? Znaczy będzie za chwilę ta walka.
Gryzoniopodobny. Eksterminować.
Eksterminuj wszystko.
Jakie to są roboty, wszystko niszczą, wszystko. No wszystko. <laughs> Dokładnie, okej, ubijmy go zwyczajnie.
Jednego mniej.
No i pięknie. W takim razie popatrzcie, mamy całkiem dużo śrubek w tym momencie, to też bardzo dobra wiadomość. Okej. Po 18 niby z takiego czegoś pada, ale to wcale nie jest tak mało właśnie. O, tutaj 60 sztuk, elegancko. Okej, tak, w takim razie musimy dotrzeć na wyścig, a wyścig jest chyba gdzieś daleko dosyć. Czekaj, zobaczmy. Opcjonalne, czyli na wyścig, opcjonalne, zbierz karty żubra. Aha, ja już w tym momencie mogę sobie stąd po prostu pójść i polecieć na kolejną planetę, robić tak jakby główną fabułę. Wiecie co? Możliwe, że może ja tak zrobię na początek, a później po prostu jak przejdę całą grę, będę te planety robił po kolei, każdą i tyle. Dobra, w takim razie zrobimy właśnie w ten sposób. To pewnie będzie szybko szło, więc tak te planety będziemy robić później. Później tu po prostu się wrócę, nagram to na pewno dla was, więc dobrze. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało później. Jak na razie główny cel misji wykonaliśmy, więc można w sumie stąd iść. A więc okej, jeśli wam się odcinek ten spodobał, to subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Wpadnijcie na fanpage'a. W następnym odcinku zobaczymy sobie, w następnym odcinku, jeszcze sobie tutaj szybko zerknę, albo dobra, już później, lecimy na kolejną planetę. Więc okej, jeśli wam się spodobało, to trzymajcie się, to zostawcie łapkę w górę, jak mówiłem, trzymajcie się, cześć!